Prawie każdy z nas zaczynał trenować, by zmienić coś w swojej sylwetce. To był jego priorytet, a obciążenie stanowiło jedynie puste narzędzie do osiągnięcia celu. Jednak z czasem zdaliśmy sobie sprawę, że te odciski na dłoniach i zimna stal przybierająca różne formy to coś więcej. A trening, który dotychczas służył pompowaniu mięśni, stał się wyzwaniem. Pokazał, że ćwiczenia z ciężarami czy obciążeniem własnego ciała to nie tylko bodybuilding. Ja witam Was bardzo serdecznie. No i w końcu nadszedł ten dzień recenzji książki, a raczej dwóch książek, które wywarły na mnie największe wrażenie i tak naprawdę powinny być recenzowane jako pierwsze w tej serii filmów, czyli recenzji książek na moim kanale. Na początku historyjka. Jak dobrze wiecie, ja swoją wiedzę na temat treningu zdobywałem początkowo z czasopism. Kupowałem ich naprawdę dużo. Muscular Development, Kulturystyka i Fitness, Sport dla wszystkich, Men's Health, co tylko, wszystko co było na rynku, Body, jakaś nowa gazeta wychodziła, ja ją miałem. Miałem gigantyczne ilość tych gazet, nawet starych roczników z lat 90., początki lat 2000, XXI wieku. Wszystko to miałem, kupowałem nawet używane rzeczy i stąd czerpałem swoją wiedzę. Pierwszą moją książką, jaką kupiłem, była Edukacja kulturysty Arnolda Schwarzeneggera, którą uważam chyba za najlepszą książkę dla początkujących osób, które chcą rozpocząć przygodę z siłownią i iść w stronę kulturystyki. Chociaż trzeba podkreślić, że akurat w książce Arnolda podkreślone są, podkreślić, podkreślić, nienawidzę tych powtórzeń, są wzorce naprawdę dobrego treningu, mimo iż jest to kulturystyka, to jest to ta stara kulturystyka oparta o złożone ćwiczenia, podstawowe ruchy, nieskomplikowany plan, wszystko dobrze rozpisane, fajnie wytłumaczone, ze zdjęciami, także naprawdę polecam Wam tą książkę.
Ale jak się można dobrze domyślić, ktoś prędzej czy później się złamie. Nie każdy chce iść w stronę kulturystyki, nie każdego interesuje tylko i wyłącznie sylwetka. I tutaj mamy tytuł tych dwóch książek Więcej niż bodybuilding, czyli więcej niż kulturystyka, więcej niż budowanie mięśni. Niektórzy z nas znajdują takie dyscypliny sportu jak kalistenika, jak odważniki kulowe. Przykładem jestem ja tutaj. Znajdujemy trójbój siłowy, dwubój, zaczynają nas interesować elementy treningu techniczne, budowanie siły, różnego rodzaju triki. To nas bardziej zaczyna interesować niż sama sylwetka. Sylwetka staje się czymś na drugim miejscu, na trzecim lub faktycznie kompletnie nas nie interesuje i interesują nas tylko elementy sportowe. I między innymi dla takich ludzi są obie te książki. Dlaczego mówię między innymi? Więc zacznijmy sobie od pierwszej części Więcej niż bodybuilding, żeby opisać Wam, co znajduje się w książce i do kogo jest ona skierowana. A pierwsza część tej książki pisana przez Pawła Tsatsouline i to jest ciekawa sprawa, bo mimo iż autorem jest książki Paweł Tsatsouline, to nie jest książka oparta tylko i wyłącznie na jego przemyślenia. Jest to książka, w której wypowiadają się także trójboiści, wypowiadają się także ludzie ze sportów walki, trenujący z ketlami, najróżniejsi sportowcy, jest historia różnych sportowców, dlatego nie bierzcie tych książek jako rad tylko Tsatsouline, które występują w innych książkach, dlatego nie opłaca się ich kupować. Moim zdaniem właśnie te dwie książki są unikalne, jeśli chodzi o inne tytuły tego autora, tego sportowca, ponieważ w nich znajdziemy unikatowe informacje, które nie są poruszane w innych książkach. No i tak, pierwsza część opiera się przede wszystkim o plany treningowe, o metody progresji siłowej, o to, jak być silniejszym, jak być sprawniejszym, jak leczyć niektóre kontuzje, jak polepszyć swoją mobilność. Jest to przede wszystkim książka dla ludzi, którzy chcą być silni i uprawiać sport. Ale tutaj jedna rzecz. Nie do końca tylko dla ludzi, którzy chcą na przykład iść w trójbój, ponieważ kulturyści trenujący typowo pod sylwetkę mogą mnóstwo informacji ciekawych wyciągnąć z tego pierwszego tytułu. Oczywiście mówię cały czas o pierwszej części. Zresztą macie tutaj podpisane na samym dole najważniejsze pytania o treningu na masę i siłę. Tak, na masę mięśniową także. Niemniej jednak nie oczekujcie tutaj treningów na masę mięśniową takich jak w kulturystycznym splicie. Nie. Tutaj się to całkowicie przełamuje. Masa mięśniowa oczywiście, ale treningiem bardziej trójbojowym, czyli trenujemy 6-7 razy w tygodniu, Czyli robimy mało powtórzeń, od 3 do 5, a robimy przykładowo po 15 serii jednego ćwiczenia. Dla Was może być to dziwne, ale to też jest metoda na budowanie masy mięśniowej, jak najbardziej. Oczywiście, że zbudujecie masę mięśniową robiąc 3-5 powtórzeń, ale tylko w momencie, kiedy objętościowo będzie tego więcej. Pamiętajcie, czy objętościowo w całym tygodniu, czy objętościowo na jednym treningu. No oczywiście lepiej jest atakować mięśnie częściej niż raz w tygodniu, dane partie mięśniowe. Chociaż tutaj też trzeba podkreślić ćwiczenia takie jak uginanie sztangi na biceps, tego typu izolowane ruchy, maszyny są kompletnie skreślone, tego tu nie znajdziecie. To jest jednak stara szkoła treningu oparta o podstawowe ćwiczenia kalisteniki, podstawowe ćwiczenia ze sztangą trójbojowe, no i niektóre ćwiczenia uzupełniające. No dobra, a w takim razie o czym opowiada druga część książki? Jakie informacje w niej znajdziemy? Druga część książki to przede wszystkim ćwiczenia. Dużo ilustracji, dużo wytłumaczonych ćwiczeń trójbojowych, wyciskanie na ławce płaskiej, przysiady ze sztangą, martwy ciąg. Każde z tych ćwiczeń jest dobrze wytłumaczone pod kątem trójbojowym, czyli pełny martwy ciąg z podłogi podnosimy, nie odbijamy sztangi, wyciskanie na ławce płaskiej poniżej klatki, nie na wysokość sutków, tylko niżej trójbojowo. A więc jeżeli chcecie być silni i poznać prawidłową technikę, oczywiście macie YouTube'a, macie internet, to jest logiczne, nawet czasami lepiej obejrzeć sobie takie ćwiczenia w internecie, jak są wykonywane na filmie. No ale jeżeli chcecie coś poczytać i pooglądać, to jak najbardziej polecam Wam tą drugą część. Tym bardziej, że te trzy ćwiczenia, główne ćwiczenia trójbojowe, to nie wszystko. Są tam jeszcze ćwiczenia uzupełniające, takie jak martwy ciąg jednorącz ze sztangą, czy martwy ciąg boczny. Mamy ćwiczenia na rozluźnianie, rozciąganie mięśni pleców, rozluźnianie kręgosłupa, może to dziwnie brzmieć, ale również są tutaj takie ćwiczenia. Także drugą część traktujemy jako encyklopedię podstawowych ćwiczeń siłowych, a pierwszą część jako opis planów treningowych, jak trenować, by być silniejszym, jak trenować, by zdobyć troszkę więcej masy mięśniowej. Oczywiście w pierwszej części mamy takie plany treningowe jak 5 na 5, 3 na 3, 5, 3, 1, także tego jest mnóstwo, tego jest naprawdę sporo. Są też plany, których całkowicie pewnie nikt z Was nigdy nie słyszał, ponieważ są to naprawdę hardkorowe plany, które obejmują praktycznie cały tydzień treningowy. I przykładowo jeden z tych planów, z tego co pamiętam, opisywał, jak zwiększyć masę mięśniową czworogłowych, w ogóle całych nóg. Opierał się o przysiady ze sztangą robione codziennie, każdego dnia przez bodajże miesiąc, czy nawet więcej. To wszystko zależy od Was, ale już po 2 tygodniach takiego treningu z regularną progresją ciężaru można odnotować efekty masowe No można, powiedzmy, że można, przy odpowiednim żywieniu oczywiście, bo to jest podkreślone, że sam trening może uczynić z Was silną osobę, sprawną osobę, ale bez jedzenia nie uczyni z Was dużej osoby, także trzeba jeszcze dużo żreć, żeby być większym. Ale jeżeli nie chcecie być większym, no to możecie być silnym, jak najbardziej. Możecie utrzymać swoją masę mięśniową, swój wygląd i być znacznie silniejszym niż byliście do tej pory. No cóż, nie pozostaje mi nic innego jak polecić zakup obu książek. Nie kupujcie jednej, bo to nie ma sensu. Moim zdaniem najlepiej kupić to w pakiecie, od razu pierwszą i drugą część, ponieważ one w pewnym stopniu się uzupełniają. Tym bardziej, jeżeli faktycznie nie interesuje Was kulturystyka, tylko chcecie przykładowo iść w trójbój siłowy, czy całkowicie coś innego. Chcecie trenować w taki sposób, by być silny, by być większy, ale nie interesują Was ćwiczenia izolowane, tylko chcecie opierać się na podstawowych ruchach i dodać co najwyżej jedno ćwiczenie uzupełniające, no to w tej drugiej książce zwłaszcza takie ćwiczenia znajdziecie. W pierwszej książce za bardzo ćwiczeń nie ma. Czasem coś się pojawi. Głównie jest opis programów treningowych i odpowiedzi na pytania ich dotyczące. Także pierwsza i druga część się wzajemnie uzupełniają. Razem za obie, wiem, że można je kupić chyba za 70-60 zł w pakiecie. Jedna kosztuje około 30 zł, a ma 200 stron. Około 200 stron pierwszej części, około 200 stron drugiej części. Sporo tekstu. I powiem Wam, że za każdym razem, jak gdzieś jadę, czy idę do szpitala, że byłem na badaniach, czy jak miałem taki większy atak boreliozy i byłem w szpitalu, za każdym razem brałem ze sobą właśnie te dwie części. Zawsze, zawsze je czytałem. To już nie wiem, chyba 5 czy 6 razy je przeczytałem. Teraz jak byłem w Zielonej Górze na szkoleniu kettlebell, też czytałem obie książki, ponieważ no, to są zarówno podstawowe informacje, jak dużo ciekawostek, które trudno wyszukać w internecie, jeżeli ten temat nas nie interesuje. Jeżeli faktycznie dogłębnie szukamy jakichś informacji na temat trójboju czy ćwiczeń, to tak, znajdziemy te rzeczy. Ale jeżeli interesuje nas tylko kulturystyka, to trudno dogłębnie znaleźć ćwiczenia wymyślane no, nawet w latach 30., 40., ponieważ no, kulturystyka obecnie się zmienia i bardziej promuje trening na maszynach, bardziej promuje trening z ćwiczeniami izolowanymi, super serie, takie metody treningowe, tak? Joe Weider, który akurat jest spoko, ale bardziej zmodyfikowany, który odchodzi od wolnych ciężarów. A przynajmniej taki przykład mamy u wielu ludzi. A tutaj mamy ćwiczenia naprawdę oldschoolowe i nie jest ich dużo. Nie namieszają Wam w głowie, wybierzecie odpowiednie rzeczy dla siebie, także o to się nie martwcie. Więc tyle ode mnie w tym filmie. Trzymajcie się, do następnego i cześć.